Zacznijmy od firmy, która jest bardzo dobrze kojarzona z Łodzią, czyli firma Dywilan. Produkcja wtedy pod inną nazwą rozpoczęła się na ulicy Dowborczyków. Od początku produkowała wyroby dywanowe. Po wojnie firma przeniosła się w PRL-u już przeniosła się na ulicę Lodową i pod tą nazwą produkowała nawet między innymi takie rzeczy jak widziałem na własne oczy dywany jakby z popiersiem Lenina. Czy wiadomo, tamte czasy mroczne, wtedy komunizm był jakby bardzo gloryfikowany przez zakłady również. Pod koniec lat 80., jak wiele firm Łodzi, Dywilan chylił się ku upadkowi. Na szczęście znalazł się człowiek, który postanowił kontynuować tradycję Dywilanu. Obecnie firma produkuje również dywany i różne inne materiały pod dawną nazwą Dywilan. Mają prawa do loga i używania tej nazwy, co myślę, że fajną jest kontynuacją tej tradycji tej firmy. Jedyne, co się zmieniło, to technologia, ponieważ maszyny, które właściciel przejął po jakby w spadku po danej firmie, okazały się zbyt wolne, przestarzałe i teraz przy nowej technologii mogą produkować po prostu więcej. Na zdjęciach wygląda to jest niesamowicie. Pierwszy raz byłem w takim miejscu czynnym, działającym, które produkowało takie rzeczy i naprawdę byłem pod wielkim wrażeniem.
Teraz z Dąbrowy udamy się na ulicę Kopernika, czyli do dawnej fabryki transportów Elta. Śmieszna sytuacja, ponieważ trafiłem na to miejsce dosyć niedawno z powodu takiego, że na tym miejscu, które ma świetną halę, długą, była impreza techno. Grupa ludzi, którzy organizują imprezę Rave Kijawik, zorganizowała tam imprezę, fakt, że w części fabryki, ale dzięki temu mogłem za ich pozwoleniem wejść w to miejsce, które mimo tego, że jest, można powiedzieć, wyczyszczone ze sprzętu, ponieważ tam były takie misterne instalacje do tej produkcji tych transformatorów, ale klimat fabryczny, który tam panował, plus jakieś wyższe poziomy, na których były miejsca do nagrywania muzyki nawet, ktoś zrobił sobie po prostu tam swoiste studio, dużo metalowych elementów, padające światło, tutaj widzicie nawet już przygotowany pod imprezę bar. Później miałem okazję na tej imprezie też porobić zdjęcia i naprawdę impreza w miejscu fabrycznym wygląda świetnie.
Na chwilę udamy się za granicę Łodzi, ale myślę, że warto powiedzieć trochę o tej fabryce. Fabryka podłódzka Konstilana. Co było dla mnie szokiem. Jadąc w to miejsce, wiedziałem mniej więcej, czego się spodziewać, ponieważ widziałem zdjęcia u kolegi. Jak szedłem na halę fabryczną, to z początku myślałem, że to jest opuszczone miejsce, że to nie ma prawa tutaj nic powstawać. Okazało się, że maszyny z lat 80., chociaż wyglądają na starsze, od razu przypomniał mi się film Ziemia obiecana. Normalnie działają. Cała hala obsługiwana jest przez około paru pracowników. Hałas jest przeogromny, czyli kolejny temat związany z Ziemią obiecaną, kiedy w paru scenach było można poczuć ten hałas dawnych maszyn. Wszędzie unosiła się przędza, która była po prostu na każdych kablach, na sufitach, na wszystkich sprzętach. I te właśnie te parę osób, które chodziło między tymi maszynami, obsługiwało. No niesamowite wrażenie. Myślę, że takich fabryk już nawet w Łódzkim albo w całej Polsce zostało dosyć niewiele. I fabryka mieści się tam, gdzie była pierwotna Konstilana, czyli ten pierwszy zakład, taki jedyny większy zakład w Konstantynowie Łódzkim. No i mówię, no klimat, no mogę się przenieść w czasie, mimo tego, że jak mówiłem, maszyny to jest początek lat 80., koniec lat 70. No właśnie tak jak mówiłem, widzicie na slajdach, że ta przędza, która jest obowiązkowa w takich miejscach, unosi się wszędzie.
Firma Majet mieściła się między innymi przy zbiegu ulic Gdańskiej Mickiewicza. Była częścią takiej firmy, która się nazywała Polmatex Cenaro, która wyszła naprzeciw potrzeb Łodzi nie tylko, jeżeli chodzi o maszyny włókiennicze, ponieważ po wojnie część maszyn została wywieziona, był deficyt takich urządzeń i postanowiono w PRL-u założyć instytut, który będzie i fabryki, które będą projektowały i produkowały te maszyny. Właśnie na ulicy Bulczańskiej Polmatex Cenaro głównie zajmował się projektowaniem tych maszyn. Majet je produkował. Ten budynek tej fabryki dobrze widać z ulicy Mickiewicza. To jest taki wysoki, charakterystyczny budynek. Obecnie obity tekturą. Kiedyś pewnie były same szyby, ale po opuszczeniu tego budynku po prostu zabezpieczono go i obito właśnie go tą tekturą. Na pewno wyglądał kiedyś efektownie. Teraz efektownie wygląda tylko w środku, mimo tego, że brakuje totalnie wyposażenia, ale te jakby odbicia, refleksy po prostu robią bardzo duże wrażenie. Budynek obecnie jest całkowicie pusty, ponieważ poprzedni właściciel, który produkował zabawki, rozpoczął nową inwestycję i którego pogrążyło na tyle, że i poprzedni jego biznes i obecny upadł i w tym momencie budynek jest dozorowany, ale nic się w nim nie dzieje. Fabryka Pawła Szulca wpada mi w oko nie tylko ze względu na to, że jest po prostu fabryką, a wszystko, co jest fabryką, mnie w Łodzi interesuje, ale ze względu na to, że obok położony jest obiekt, który każdy zna, czyli Kino Kapitol. Nie ukrywam, że bardzo chciałem po zamknięciu do kina je odwiedzić. Próbowałem właśnie dzięki wejściu do tej fabryki. Zresztą widzicie na kadrach, że parę tych kinowych rzeczy tam można znaleźć w tej fabryce. Fabryka mieści się przy zbiegu ulic Zachodniej i Próchnika. Jak wiele fabryk w Łodzi oczywiście jest w stanie bardzo słabym. Na podwórzu tej fabryki znajdziemy też kominy kolejnej fabryki, która mieściła się obok. No i co? No i standardowo, no, fabryka stoi, niszczeje, ktoś tam jej dopilnowuje, ale generalnie nic oprócz tego, a szkoda, i szkoda też kina, bo jak już rozmawiamy o tym miejscu, to trzeba jakby też pomówić o kinie. Kino Kapitol, dawny Włókniarz, które zagrało między innymi rolę Ucieczka z kina Wolno z Januszem Gajosem i cały ten jakby kwartał przy zbiegu tych ulic stoi opuszczony. Nie wiadomo będzie, jaka będzie jego przyszłość.
Teraz fabryka wełny Ludwika Domanowicza, taki okazały budynek przy Rondzie Solidarności na ulicy Pomorskiej. Mieściła się tam fabryka przędzy. Taki stan rzeczy utrzymał się do wojny. W czasie wojny oczywiście znowu ta sama sytuacja, Niemcy przejmują budynek, wyrabia się tam głównie obuwie. I jak też często bywało, po wojnie utrzymano jakby profil produkcji, zapewne z powodu tego, że maszyny były pod ręką, więc można było kontynuować produkcję danego produktu. Z tą fabryką w ogóle wiąże się taka historia, że jak to się mówi o budynkach opuszczonych często, że ludzie pracowali, byli, wyszli i wrócili. Tu rzeczywiście taka sytuacja miała miejsce według mnie, ponieważ jak widzicie po zdjęciach, te urządzenia, które służyły do produkcji, w tym przypadku też nie tylko obuwia, ale fabryka produkowała też torby dla wojska, torby skórzane, bodajże mural, który jest na ścianie budynku biurowego, bodajże nazywała się ta firma Kangur. Albo wyroby tej firmy tak się nazywały, miały taką nazwę. No i na tym jednym z pięter, które było opuszczone, bo wyższe piętra były zajęte przez nowoczesne firmy, było po prostu wszystko. Maszyny do szycia, różne nożyczki, materiały porzucane wszędzie po budynku. I mówię, no tak jak mówiłem wcześniej, że to naprawdę wyglądało tak, jakby ktoś wyszedł i po prostu ktoś zadecydował o tym, że produkcji już nie będzie, zamykamy, wychodzimy i koniec.
Bardzo klimatyczna fabryka pod adresem Wólczańska 13. Byłem tam oficjalnie dzięki jednemu z właścicieli. Fabryka produkowała tkaniny jedwabnicze i praktycznie przez całą swoją działalność, czyli od początku założenia była filią niemieckiej firmy. W czasie wojny przejęto ją na potrzeby wojska. Po wojnie była tam różne firmy konfekcyjne. Co jest ciekawe z tą fabryką, podczas zwiedzania tej fabryki, właśnie z przedstawicielem właściciela, znalazłem resztki auta w jednym z budynków, spalonych budynków. Zapytałem go o tą historię, dlaczego to auto było w takim miejscu, dlaczego się spaliło, jakie to auto. Już nie pamiętam nazwy, ale było bardzo rzadkie w tamtych czasach PRL-owskich. Okazało się, że było na tyle cenne dla właściciela, że jak chciano go ukraść, to wprowadził sobie do jednego z budynków, który chwilę później się spalił. Nie wiadomo, czy to przypadek, ale też ciekawa historia. Budynek mieści się, schowany jest w bramie pod tym adresem i dzieli się jakby na dwie części. Ta druga część jest mniej znana i dlatego postanowiłem Wam to przybliżyć. Fabryka drzewna Karola Wódkę. Karol Wódke umieścił swój biznes na ulicy Jaracza, dawnej Cegielnianej. Obecnie kamienica frontowa z napisem Karol Wódke jest remontowana w końcu, ale niestety fabryka, która działała nawet do późnych lat PRL-u, niestety nie miała tyle szczęścia. Lokatorzy wręcz próbują się jej pozbyć, ponieważ była wielokrotnie podpalana i sąsiaduje z kamienicą. Lokatorzy boją się, że któryś z pożarów doprowadzi do tragedii.
Ale moim zdaniem to nie jest rozwiązanie idealne. Trzeba pamiętać, na czym wyrosła ta Łódź nasza fabryczna. No, owszem, budynek jest w kiepskim stanie, ale chociażby komin, który jest na podwórku, jest bardzo klimatyczny i tych kominów jest coraz mniej, więc chociażby dlatego można było pokusić się o to, żeby ktoś poważny odkupił ten budynek i coś w nim urządził, tak? Zburzyć jest łatwo, a stworzyć jest gorzej. Warto odwiedzić ten adres, ponieważ całe podwórko z tą kamienicą tworzy taki bardzo fajny miks i też wyjątkowy, ponieważ zwykle było tak, że właściciel pewnego zakładu stawiał sobie blisko swojej fabryki willę, a Karol Wuttke mieszkał w kamienicy i w jednym z mieszkań dotąd zachowały się meble, które były na wyposażeniu gabinetu właściciela. Nie wiem, jakim cudem Rosjanie po opuszczeniu naszego kraju jakby nie rozkradli tego, ale to jest fakt i można, czy nie można, ponieważ to jest prywatne mieszkanie, nie można tego oglądać, ale można zobaczyć to na zdjęciach.